Nazywam się Beata Kaleta, jestem adiunktem w Zakładzie Immunologii Klinicznej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Miałam przyjemność kierować pracami przedwdrożeniowymi finansowanymi z programu Inkubator Innowacyjności cztery zero. Projekt dotyczył opracowania nowego preparatu o właściwościach immunomodulacyjnych, preparatu naturalnego do potencjalnego zastosowania w leczeniu chorób autoimmunologicznych, w szczególności chorób dermatologicznych. Projekt o akronimie POLIDERM był realizowany we współpracy z Katedrą Technologii Leków i Biotechnologii Farmaceutycznej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Nasze obecne badania są tak naprawdę kontynuacją prac prowadzonych w obu jednostkach już od około piętnastu lat. W trakcie tych badań udało się pozyskać z hodowli mycelialnych grzyba Lentinula edodes, czyli grzyba shiitake, wzbogacone w selen polisacharydy. Udało się je oczyścić, poznać dokładną budowę tych związków, a także wykazać, iż wykazują one właściwości immunosupresyjne, selektywne w stosunku do ludzkich komórek układu odpornościowego. Oprócz tego są związkami zupełnie nietoksycznymi. W ramach projektu POLIDERM pozyskaliśmy te związki oraz e, oznaczyliśmy ich aktywność immunomodulacyjną w modelu atopowego zapalenia skóry. Lek, który powstanie w oparciu o rozwiązanie projektowe, może mieć potencjalne zastosowanie w terapii chorób autoimmunologicznych, w szczególności chorób dermatologicznych. Jest to preparat całkowicie nietoksyczny, bardzo tani i łatwy w pozyskiwaniu, co odróżnia go od obecnie stosowanych leków immunosupresyjnych, które oprócz tego, że są drogie, wymagają ścisłego monitorowania terapii i niestety charakteryzują się wieloma działaniami niepożądanymi.